Dzień dobry wszystkim. Piękny, słoneczny dzień. My jedziemy coś zjeść, ponieważ nie kupiliśmy chleba wczoraj. Więc musimy teraz podjechać od razu też po zakupy jakieś. Ale na skuterze jazda próbna w tej chwili. A chciałam powiedzieć o tej sytuacji, którą mieliśmy kiedyś wcześniej. Znaleźliśmy jakiś skuter dostępny na internecie. Skontaktowaliśmy się z osobą, która te skutery sprzedaje. Okazało się, że to jest salon ze skuterami, z motorami. 15 minut wystarczyło do tego, żeby po prostu ten skuter już był nieaktualny, więc ja podejrzewam, że prawdopodobnie była sytuacja taka, że po przyjeździe, znaczy my się skontaktowaliśmy z tą osobą, ale ten skuter już nie był wtedy dostępny, ściągnął nas tylko tam po to, żeby po prostu móc nam wcisnąć jakiś inny skuter, który jest starszy, którego tak naprawdę nie chcieliśmy. W tej chwili Alan ogląda ten skuter, jest na jeździe próbnej. Skuter jest 2023 rok, czyli właściwie rocznikowo jest 2002 lata ma. Jeżeli chodzi o cenę, to jest 3850 chyba. Więc to jest 400 dolarów taniej niż nowy skuter, który można kupić z salonu. Więc prawdopodobnie tego nie weźmiemy. Zobaczymy, jaka będzie Alana jeszcze opinia, ale raczej nie jestem przychylna do tego, żeby to brać. Alan znowu na jeździe próbnej, ale tym razem w Royal Enfieldzie jesteśmy. Zaraz podam cenę tego motocykla. Jedziemy na Royal Enfieldzie teraz obydwoje. <laughs> Boże, jakoś dziwnie mi się jedzie teraz. Chyba nie lubię. Dobra, czyli ten jest nóweczka. A w jakiej cenie to jest? Wiesz? Pytałeś już, czy jeszcze nie?
Wiesz, ja będę musiał się przyzwyczaić znowu do zmieniania biegów, bo... Ale tym jedziesz, tak? Ewa odpoczywa, a ja lecę, słuchajcie, lecę dalej szukać jakiś skuter dla nas po prostu. A właściwie to tak naprawdę to, znaczy tak naprawdę, no i lecę po prostu do Darka. Darek twierdzi, no chcę pojechać do tego miejsca, gdzie on kupował skuter, bo mówi, że tamta babka miała całkiem sporo fajnych skuterów, także słuchajcie, jeszcze to jedno miejsce sprawdzę, a jak nie, no to już będziemy podejmować jakąś decyzję, bo mówię, Już jestem zmęczony szukaniem, szukaniem, a tak naprawdę na tych marketplace'ach czy coś, to się okazuje, że skuterów za bardzo nie ma. No. Takich, które by nam odpowiadały. Także wsiadam i lecę. Słuchajcie, przyjechaliśmy z Darkiem do tego miejsca, proszę bardzo, przywiozłem go. A co to jest w ogóle za...
Zajebista, mi się tak podoba ta Honda.
Znaczy to Yamaha jest ta tutaj.
Raczej Yamaha. PG-1.
Śmieszny on dla mnie jest jakiś.
No, ale to taki, wiesz, trochę pod cross, nie? Go można tam rozbudowywać, nie? Różne jako.
No ładny, ładny jest.
Dobra. O, takie Suzuki mamy.
O. Suzuki Street. Co oni tu jeszcze mają? Jakieś małe hello, hello. In general, I'm looking for Honda PCX.
Second hand?
Second hand.
Yeah.
Eventually ADV. ADV, AD.
ADB?
Yes?
No have.
No have. Anything bigger than this?
Yeah, only one.
Only one. All right, let me have a look. Wiecie, sam nie podejmę takiej decyzji, porozmawiam z Ewą, chociaż jeśli mam być szczery, to albo są za stare, albo są za małe po prostu, więc chyba przyjdzie nam królewskie insygnia zakupić po prostu. No, zobaczymy. Udało się zakupić skutera. Tam nie były złe te skutery, tak naprawdę jeden z lepszych, które oglądałem, ale jednak nie to, nie tego człowiekowi potrzeba, także poszukiwania dalej trwają, a ja do domku mam nadzieję, że coś do jedzenia dostanę. No to stało się. Podjęliśmy decyzję i co robimy, Ewuniu?
Jedziemy kupić.
Jedziemy kupić motocykl. Będziemy jechać kupić. W ogóle chcę podziękować bardzo koleżance Ewy, Kasi, za dobre rady, bo żeśmy przemyśleli, przemyśleli i podjęliśmy decyzję po prostu. Nie ma się co tutaj bawić w ciuciu babkę, tylko lecimy po prostu zapłacić i będziemy mieli swój własny, nie będziemy wynajmować.
Tak. <clears throat> Tak. Dokładnie.
I to wszystko. Ja myślę, że to jest słuszne rozwiązanie.
Tak. Dziękujemy bardzo. Zostajcie z nami i zaraz zobaczycie, co podjęliśmy, jaką decyzję podjęliśmy, żeby co kupić.
Wszyscy już chyba wiedzą. Chodź.
A Alan jest tak podekscytowany, że aż mu ręce <laughs> drżą.
Że co mi, że co mi.
Ręce ci drżą.
Cieszy się chłopak bardzo. To jest to właśnie baby, który <laughs> skradł Alanowi serce.
Baby. Ty skradłaś mi serce, kochanie, nie to baby. Ty jesteś moje. Tylko mówię, jeszcze chcę pewne...
To baby jest takie trochę duże. <laughs> Boże. No dobrze.
Chcę mieć jeszcze pewne modyfikacje tu porobione do niego.
Jak się czujesz?
Już prawie jak właściciel...
Hello, sir. Sorry, sorry.
Czekaj, prawie jak właściciel nowego motocykla. Czekaj, muszę ustalać szczegóły.
Dobrze.
Well, we have
Under.
Tak jak dla mnie jest trochę za wielki, ale będę musiała...
yeah, for your and this one also brand new.
Na szczęście mam długie nogi, to będę chyba dawała radę, żeby wsiąść na niego.
Have a special deal, I guess.
Tak, widzę, że Alan tutaj specjalne deale robi.
Yeah, you have special deal already. You have $100 US for the gasoline also. But if you don't want to take, it's okay. We discount 100 more for you.
I don't want a gasoline. We will make a deal on it, yeah?
This yeah, good discount, right? Okay.
Because you know,
So I keep the gasoline for the another customer. So yeah, it's okay. 100, so only 6,800 US dollar.
<laughs> Z tego wrażenia chyba się wody napije.
pij wodę, tam są dla klientów.
And
Pieniądze zapłacone, więc możemy poczuć się już właścicielami Royal Enfielda. Przejęliśmy insygnia królewskie po prostu na Siem Reap. A tak w ogóle, no to wam powiem, że jestem podekscytowany, podekscytowany. Tak żeśmy...
No to widać, jak ci się rączki <laughs> trzęsły dzisiaj z wrażenia.
Rączki mi się trzęsą, liczę te pieniądze, liczę po prostu. Ty, i na co my zbiórki teraz będziemy urządzać?
Na benzynę.
Na benzynę, no, bo on dużo pali. <laughs>
No.
No i mówię, zobaczymy, zaraz go będą nam przygotowywać.
Tak.
Nam się nie śpieszy, żeby go odebrać. Niech zrobią wszystko, co ma być zrobione. Bo
A co będą robić dokładnie?
słuchajcie, będziemy instalować osłony na silnik od spodu i oczywiście od boków. Chciałbym, żeby jeszcze zaraz znajdziemy jakiś kufer, żeby można było, wiesz, jakieś zakupy wozić na nim, bo to jest potrzebne po prostu. I niedługo będziecie nas widzieli na nowym skuterze. Jeszcze musimy jakieś Ewa, chorągiewki polskie na przykład gdzieś zamontować. Zobaczysz, ja będę wymyślał już, teraz będę wymyślał. Będzie na co zbiórki zrobić, że prolify.
Nie. <laughs> Wiesz co, ale jak będziemy ten oddawać, to też będę płakać chyba, wiesz.
Ja wiem, że ty będziesz płakać, bo ty się przyzwyczajasz do rzeczy. No jak my już ten jeszcze trzeci miesiąc jeździmy, to już będzie... Ty już zaczynasz płakać. Wyłącz kamerę.
Dobra, na razie, pa. Teraz Alan, rób losowanie.
No robię losowanie, muszę wyczuć, która jest najlepsza. Może dostaniemy drugi motor za darmo. I'm not 100% sure, Eva. Any advice?
Nie jest do końca przekonany.
Tanie. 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 Tanie.
Co w tej kopercie będzie, którą Alan wylosuje?
Dobra, pójdę na skróty.
Tak, też bym chyba to samo właśnie myślała.
Yes, you can open it.
I can open it.
No.
Wybrałem to.
Otwieramy, a w środku jest...
Otwieramy, a w środku jest oil certificate.
You see? The oil change, one time first service. First service free.
Ok?
Yes, first service free for you.
Czyli mamy darmowy serwis i mamy wymianę olejów, tak?
Yes. The first service normally for the first service is buy is 15 or 16, 15 a lot.
A tak naprawdę to powinnam zakupić Alanowi te wszystkie części, miałby takie swoje puzzle do układania. Czemu ja tego nie zrobiłam? Taniej by było. Nauczyłby się składać, rozkładać. Może jeszcze cofniemy tą transakcję. Nie chciałbyś takich puzli?
Do składania? Nie, jakoś nie.
Czemu?
Ale czekaj, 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 czekaj. Co oni tu mają? Mają takie specyficzne.
109, 109 for both,
Dokupujemy dodatkowe
For
and
części jeszcze, czyli
both.
for the service also for the install, include all 109.
właśnie ta osłona, która jest na silnik i tutaj jeszcze będzie
Alright, that's.
You can see here, but it's okay.
coś dodatkowego, czyli te osłony na
When you come
Okay, what about the guard?
motorbike.
to that, this one, this is the bowl, the same thing.
Jeszcze będziemy chcieli kupić torby, ale to zostawiam na razie.
Hold on, hold on, hold on, hold on. Ah, but you've got just a black one.
Niedopowiedziane. Aha, to ma
Yeah, black one.
No, because I don't want a black one.
Okay, one more.
I want like this one, silver.
Silver.
You want silver, right?
Yes.
Podpisywanie dokumentów.
Yeah.
I
Invoice, this is invoice.
No.
właśnie teraz musimy czekać jeszcze na te zabezpieczenia, które są na ścianie. Będą sprowadzać specjalnie ze stolicy tutaj, ponieważ w tym sklepie mają w kolorze czarnym tylko. Jesteśmy u lokalnego mechanika. Prawdopodobnie to są dobrzy mechanicy, jeżeli chodzi o naprawę skuterów, motorów też. My aktualnie patrzymy, tutaj się rozglądamy za torbami na motocykl i no niestety nie widzimy tego, co byśmy chcieli. Alan pytał się o srebrny, niestety srebrnych nie mają, w ogóle nie są dostępne w Kambodży, są tylko czarne, brązowe, białe nie są zbyt popularne,
Yeah, I want in the rack like that. All right, but I don't have to do it that right now.
więc chyba będziemy zaraz wracać z powrotem do sklepu. No gdzie ten Alan? Znowu odgruzowuje? Nie, nadciąga.
Byliśmy u kosmitów, u ufotów.
<laughs>
I niestety się okazało, że... Znaczy w ogóle tak, chcieliśmy kupić sobie takie lawaliery, to się chyba nazywa te mikrofony. Takie malutkie do przypięcia po prostu, bo te DJI są fajne, ale trochę duże. I później jak ma człowiek koszulkę, to to ciągnie w dół. Chyba że jest opięta, tak jak na mnie. No ale co wam powiem. Niestety się okazuje, że mikrofony firmy Boya nie działają z DJI-ami, przynajmniej z tymi naszymi. Nie wiem czemu, nie wiem dlaczego, nie wiem jak to zrobić, w każdym razie nie działają, a tych lawalierów od DJI niestety nie mają. No nie wiem, jak znajdziemy gdzieś, to będziemy szukać, a jak macie jakiś pomysł, co do tego można podłączyć, żeby podłączyć jakieś lawaliery do DJI Mic 2, to będzie znakomicie, jak macie takie informacje. No, but that's not what I'm looking for. You know, I want to have microphone like this one to clip here and connect.
No i jak to mówią, kto szuka, nie błądzi. Znaleźliśmy chyba to, co szukaliśmy cały dzień, właściwie no pół dnia, czyli kabelki, które będą mogły być przypięte do mikrofonu. Jest Alan w sklepie. Jeszcze musimy tylko dopytać się, czy mają końcówki do tych mikrofonów. Więc to jeszcze może być jakiś mały problem, ale ludzie mówią po angielsku, dobrze się z nimi komunikuje i nie ma problemu żadnego.
A nie wiem, a co polecasz?
A teraz sobie mamy spotkanie, idziemy sobie usiąść z Marcinem. Jesteśmy w Dakmart Siem Reap, tuż nad wodą.
Lany $2,25.
Dzień jeszcze się nie ma ku końcowi, ku zachodowi, więc idziemy z nim spędzić chwilę i lecimy do domu.
Lane $2,25. Jedno. To bardzo dużo. Siedzimy tak sobie dzisiaj z Marcinem tutaj przy Riverside. Jak widać, jest całkiem fajnie. Siedzimy w takim miejscu Dakmart Siem Reap. Zatrzymaliśmy się na piwo z nim. Nie będziemy was oszukiwać. Siedzimy na piwo. Siedzimy z Marcinem na piwie. No Marcin akurat musiał pojechać coś załatwić. I czekamy na niego. No, wiecie jak jest. Czekamy, zobaczymy, czy nas zostawi z rachunkiem do zapłacenia, czy przyjedzie jeszcze. Każdy pije swoje, więc nie wiem jak to będzie. O, Marcin wrócił. A ty co tak o suchym siedzisz?
Przemilczmy ten temat.
Życie.
No dobra, znowu pokazujemy coś, co żeśmy ugotowali. Dzisiaj ugotowaliśmy zupę cebulową. Proszę bardzo. Tak wygląda nasza zupa cebulowa. Tam jest ser, żeby do niej dodać. Mamy kromki chleba, już nie będziemy robić grzanek. Tu Ewa widzę jakieś, nie wiem co, nie wiem jak ma to się do zupy cebulowej, jest kotlet. Kotlety nam wyszły zarąbiste, tak bym powiedział. A słuchajcie, zaraz będziemy wcinać, a później zobaczymy, co wieczorem będziemy robić, bo dzisiaj żeśmy się wyspali jak mopsy i jest fajnie. Myślę, że Ewie też się podoba. Dobra, już nie będę wam bardzo smaku robił, ale nasza wersja uproszczonej zupy cebulowej wygląda tak. Mianowicie jest zupa cebulowa, do tego po prostu żółty ser, cheddar w tym wypadku, który zaraz z grzaneczkami sobie będziemy wcinać.